Wszyscy znają zasadę Pareto dwadzieścia osiemdziesiąt, czyli że dwadzieścia procent działań przynosi osiemdziesiąt procent efektów. A ja chciałem Ci dzisiaj opowiedzieć o trochę innym podejściu, podobnym, ale dla mnie takim, który lepiej pozwala zrozumieć właśnie tą ideę skuteczności. Jest taki izraelski naukowiec, nazywa się Eliahu Goldratt, napisał taką książkę Cel, w którym porusz-, porusza taką, taką ideę, którą nazwał ideą wąskiego gardła. W tej idei chodzi o to, że dany system, który jest ułożony w jakiś proces, czyli jeżeli ułożyłbyś sobie swoją firmę w proces, czyli że mamy na wejściu mamy marketing, następnie mamy sprzedaż, później mamy jakąś produkcję, czy też realizację usługi, czy tam dostarczanie jakichś produktów, później jest jakaś obsługa klienta, finanse, windykacja. Można to w każdym razie ułożyć w jakiś taki proces. Jest to pewnego rodzaju system. To każdy system w danym czasie ma tylko jedno wąskie gardło, czyli coś, co go blokuje. I uruchomienie tego, jakby odblokowanie tego wąskiego gardła, zajęcie się nim zwiększa efektywność tego systemu nie o pięćdziesiąt procent czy o trzydzieści procent, tylko o kilka tysięcy albo o kilkaset procent. Weźmy na przykład sobie fabrykę krzeseł. Załóżmy, że produkujesz krzesła i masz y, dwie maszyny. Pierwsza maszyna gnie rurki pod krzesła, druga y, przymocowuje do nich po prostu blaty, to znaczy siedziska. I powiedzmy, że pierwsza maszyna może wyprodukować, zgiąć tych rurek na przykład, nie wiem, na trzydzieści tysięcy krzeseł miesięcznie, a druga maszyna może y, przymocować tych blatów tylko na dwa tysiące miesięcznie. Więc jakby na tej linii produkcyjnej, w tym procesie masz wąskie gardło w postaci tej maszyny, która, która te blaty, te siedziska przymocowuje do, przymocowuje do krzeseł. Jeśli zajmiesz się tymi blatami, uruchomisz produkcję, że zrównasz gięcie rurek z siedziskami, to wtedy twój system rzeczywiście wzrasta o kilka tysięcy, czy tam o kilkaset, o kilkaset procent. I teraz w tym momencie pojawi się następne wąskie gardło. Na przykład tym wąskim gardłem będzie to, że nie jesteś już w stanie sprzedać tylu krzeseł. Albo wąskim gardłem będzie to, że masz maszynę do pakowania, która jest za wolna i nie jesteś w stanie tych, tych krzeseł pakować, czy tam, czy gdzieś tam później skręcać. W każdym razie ten przykład miał pokazać tylko to, że jest w twojej firmie takie jedno wąskie gardło, że jeżeli nim akurat się zajmiesz, to twój system pozyska tą wysoką efektywność. I teraz taki prosty schemat. Każda firma to jest jakiś marketing, to jest jakaś sprzedaż, to jest jakaś produkcja, realizacja, jakaś obsługa klienta. Jeśli ułożysz to w taki proces, To gdzie masz wąskie gardło? Gdzie jest coś, co najbardziej blokuje Twoją firmę? Gdzie jest miejsce, w którym jeśli poświęcisz na to swoją uwagę, rozbudujesz to, udoskonalisz, to system eksploduje. Zastanów się, czy to jest marketing? Często jest to marketing. Czy jest to sprzedaż? Bo masz lidy, masz yy, zapytania, ale nie masz sprzedawców. Masz lidy, masz zapytania, ale brakuje ci produktów. Każda firma w danym czasie ma tylko jedno wąskie gardło i tym jako przedsiębiorca, który chce się rozwijać, powinieneś się zająć.